Ej, tu już jesteśmy. Ej, Repus, widzisz Afrykę, nie? Weź to przeatakuj tą jedną i tymi dwoma tu wejdź.
Cze- czekaj, czekaj, nie jesteśmy u siebie, bo jest u nas U S A. Dokładnie.
No.
I jest u nas Wielka Brytania. A Aloha to co kuźwa tam robi?
Ej, widzisz to, Repus, tutaj? Masz wolne te. Oni tutaj idą, weź to przeatakuj.
No.
Ale ja nie chcę tej def... Mogę spróbować, ale to jest kuźwa ryzyko, że defensywę. A nie ma skąd zaatakować nawet. Te dwie...
No jakbyś stąd tutaj i wtedy byś miał z dwóch prowincji tutaj by support odbił. Wiesz, o co mi chodzi?
Ale, ale nie wiem, czy zdążę, bo oni już idą do tej prowincji.
No to zblokuj to chyba, nie Mo- możesz jedną...
Nie mam jak, nie mam, nie mam z tych dwóch, nie mogę, bo oni atakują z tamtych dwóch prowincji.
Aha, dobra.
Ja się chyba wycofam tak czy tak, bo tam mam siedemnastkę, osiemnastkę. O nie, kolejna wojna. Jeste...
Jesteśmy zgubieni.
Jesteśmy zgubieni.
Ej, Niemiec, daj następną fabrykę. I ty, Włoch, w sumie też, bo biorę ci dwie gumy.
Czekaj, czekaj, jestem skupiony na czymś innym niż na jakiejś, jakiejś pieprzonej ekonomii.
No spoko.
Ja Afrykę bronię!
Jest naprawdę dużo do zagrania.
Gdzie, gdzie, gdzie jest Rumel?
W Danii.
Nie wiem, desantuję się z...
Ej, serio, jakbyś w sumie byście e, wyśli te e, wysłał pustynię.
No, wiem, jeśli...
Byłoby zajebiście.
A jak tam dominacja morska?
Repus, tu cię atakują.
Widzę, widzę, wiem o tym, wiem o tym.
Jakbyś wysłał tam flotę, to nie będą mogli uciec przez Tunezję. osiemdziesiąt osiem dywizji zamknął.
Wyślę tam czołgi, ale musicie mi zapewnić dominację.
O, zaczęłaś, utrzymałaś linię. Gratulacje.
Tak, tylko mam bazy morskie, żeby mi ten dały supply'e. Ja się boję, że tam mi się zdesantują. Ale dlatego właśnie wysłałem w cholerę tych submarinów, żeby napieprzały. Lecę, subma- widzę, jak, że niszczę submariny brytyjskie.
Ale U K też ma submarinę.
Ale ja im niszczę naval bomberami, przynajmniej tak widzę teraz. Chyba że jedna bitwa mi się powtarza cały czas, ja pierdzielę, tak.
Ale gdzie ich niszczysz? Na, u siebie tam?
Tak. Ich submariny niszczę.
O, masakra w Katyniu. Koledzy, musimy walczyć za Polaków, którzy umarli w Katyniu.
Uuu. Trzeba zrobić międzynarodowy skandal.
Tak. Otworzyć go, tego, gubernię.
Masz Repus tutaj na bombery wszystkie jakie masz.
No.
I dobra, daj flotę tam.
I zgadzacie się i ty wisi...
Daj tam całą twoją flotę.
Właśnie wysłałem flotę, bo chcę przetransportować czołgi do Afryki.
No, moje też. Całą flotę, jaką masz tam dałeś.
Wysłałem.
Ale żeby protek, protek ten.
Tak, tak. Konwoj escort.
Dobra, mam cztery.
Masz siedem czołgów?
Jak te czołgi mi polegną, to przysięgam, że...
Nie, jed, jed, jeden mi się gdzieś zgubił, jest tutaj. No to jed, ostatni idzie drugą falą, więc nie polegnie.
A co jeśli chodzi o, o fightery trójki? Możecie badać szybko czy coś?
Cztery trójki u mnie to będzie aktualnie... E, no, by się przydało zrobić. Czemu jeszcze ich nie mam?
Dobra, patrzcie teraz, jak będę ready.
Ja fighterów na pewno nie mogę. Nie mam jak.
Dajcie kasy i samoloty nad Afrykę.
Już.
A nie lepiej bombardować gdzieś infrastrukturę, na przykład, nie wiem, Brytanii coś napierdzielać?
Też tam dam. E, nie. Nie, nie, nie.
E, Nie, Niemiec, Wielka Brytania już ma minus pięćdziesiąt war supporta dzięki rajdowaniu.
Ej, tylko nie mam jak dać, bo nie mam zasięgu lotniska.
My ich rozwalimy war supportem, naprawdę.
Ej, a Niemiec nie mam jak dać, bo nie mam lotniska nigdzie.
Czemu jest pauza?
Dobra.
Send attache. Jezus Maria, wo wolne cywilki. Tam ra radio w ogóle buduje w Afryce, żeby kurwa ten, żeby samoloty lepiej działały.
Ej, tu cię macie coś tu.
Ja chwila, moment, ja mam za dużo rzeczy na razie. Early destroyery, submariny do mogę dobić tutaj, konwoje mogę podbić.
Nowa Zelandia wysłała łodzie podwodne do Japonii, więc...
No dawać tu piechotę, dajcie piechotę.
Oni... Ale nie ma zaopatrzenia, dlatego nie jadą. Jest dwadzieścia jeden na dwa. Kto podesłał mi wsparcie w ogóle?
Aha.
No ja, ja, ja tu zaopatrzenie ledwo ogarniam. O.
Ale overrun poleciał. Uwaga na te ruskie tutaj.
To czołgi tylko.
Ja widzę.
Mo, moi się nie chce...
Sześć kurwa czołgów ruskich, ja pierdolę. Ej, wyślijcie submariny pod te czołgi ruskie. Albo jakąkolwiek inną kurwa marynarkę.
Ja sześć wyślę.
Serio, wyślijcie całą flotę, sześć ruskich samolotów i wypchnijcie z portu.
O, o, brytyjskie, brytyjskiego... Brytyjskiego lotniskowca rozwaliłem.
Zajebiście.
czterdzieści osiem submarinów im zniszczyłem. Zarąbiście.
I to jest... Kill, kurde. E, widzicie moje... Zajmijcie to, zajmijcie to szybko i e, spróbujcie otoczyć... Dobra, spierdalają czołgami.
Chwil...
Kurde, ja tu mam attrition za duży.
No tak, to jest attrition. Ty, ty nie mów, jak tu mamy jeździć, bo tu nie mamy czym... Jak jeździć?
A spoko, dobra.
Pa, pali, paliwo nie dociera. Wysyłam zaopatrzeniowce w ogóle na ten teren. Ale no nie starcza.
Kurwa. Dobra, sorry, nie chciałem.
Port, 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 zająć to. Port. Lepszy, lepszy ten, zaopatrzenie będzie.
Gdzie są moje zaopatrzeniowce? Do kurwy nędzy. A są, wysyłają cały czas. Szybko, czołg, jedziesz tutaj. Do Cyrenajcy.
Ej, oni się wycofują z Tobruku.
Dobra.
Wbijaj się w Tobruk.
Wyślijcie całą flotę, wyślijcie całą flotę, jaką macie na tego, na
Macie tam konwój.
Właśnie, konwoj raiding.
Śródziemnomorskim.
Konwoj raiding.
Mam cztery...
Całą...
Mam cztery, cztery ten, e, floty submarinów wysłane, czyli sześćdziesiąt submarinów łącznie chyba.
Na konwoj raiding.
W Tobruku wszystko jest.
Odpuścili to. Ej, ej, odpuścili ten Tobruk.
Widzę.
A ja, ja tam jadę właśnie.
Nie, jest! Zamknęliście! Zamknęliście sześć, dwadzieścia dywizji. Udało się wam.
Wysyłam kasę.
Tylko nie zniszczcie, jeszcze nie niszczcie tych.
Atakuj tam, Nie, Niemiec, pomóż mi!
O, teraz atakować, dobra, bo dopiero okrążyliśmy.
Je, a resztą armii, kurwa, jedziecie po, po Kair. Kurwa, zajebiście to zrobiliście.
W Tobruku jest za dużo samolotów.
A nie, ale dużo się wycofało, bo pięćdziesiąt konwoi aż wyleciało teraz z Tobruku.
Mm, dawać samoloty, kasy.
Ale ja, ja, ja im konwoje nawalam, ale oni...
Są. Dałem już wam.
Kasy, kasy. Tam nie ma kasów.
Dałem.
Nie są kasy, są fightery.
Są kasy. Nie, na, na Lower Egypt. A nie, bo na Tobruk się przyda, żeśmy ich zniszczyli na pewno.
Chcecie na Tobruk?
Czy tam Repus może zaplanuj sobie tego na Cypr albo na Kretę jeszcze tam inwazja.
Właśnie mam ochotę na Kretę lecieć z Aten.
Pod ochroniarzy czy coś, nie wiem.
Dobra, to doktryna mi się w pełni zbadała. Jak mamy czerwone niebo, jak oni nie mają żadnych samolotów tam?
Gdzie?
No.
O, mają dwa antiery.
No ta.
Nie. Dobra. O kurde, ale tam zatycznie zdycham, spróbuję się przebić. Ty, udaje mi się, wypał.
Nie, to jest wycofujące się to.
Ej, weź odeślij bombo.
Mamy to, macie to, macie to, leci na Aleksandrię, na Aleksandrię wszyscy.
Ja ich na południu przytrzymam. I wejdę w Alamein.
Z czego są te radzieckie czołgi, że one tak łatwo przebijane są przez twoje? Z gówna chyba.
To są lekkie czołgi.
A, to wiadomo.
Ej, ej, wbijasz się tam na południe? Wbijasz, bo ja próbuję się...
A, ale na L...
Wycofali. Jest! Macie kocioł pięciu dywizji. Aleksandrię się wbijać.
Nie mogę, bo nie mam organizacji.
A.
Ale Alex, u, jak zajmiemy Aleksandrię?
No, cze cze czekaj, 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 czekaj. To ja zbuduję a, bazy morskie.
Niemiec, odetnij ich.
No tak, ale oni tu. Oni tu idą. Trzeba to pilnować, a ja nie mam czym.
To weź drugą dywizję i ich przytrzymaj, a tamty tam właź.
To ja, ja też ci pomogę ich przytrzymać.
Dobra, ładnie bijesz ich po twarzy.
Na, nawet ich odetniemy, odepniemy.
I wyślijcie, wyślijcie te
Wjeżdżasz tam na północ?
Tutaj szybko.
konwo- e, submariny tu szybko wysyłać.
A na północ, na, obok Aleksandrii wbijasz, dobra. A submariny już, a już, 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 według życzenia.
Żeby nie... Ale w sumie gdzie?
Kurde, odepchnęli mnie tam.
No, mam.
Izrael albo na wyspę.
Moje czołgi tak zdychają.
Repus, szykuj desanty. Tutaj i tu. Szykuj już. O tutaj, wszędzie.
Po co? Wystarczy, że to będzie jeszcze...
Ej, ale to, to, to nie jest takie hop siup.
Wiesz, to trochę trwa.
O, nie mamy problemu z zaopatrzeniem.
Nie no, Aleksandrię macie, to już za chwilę nie będzie żadnych problemów.
Ja, nie, nie ma problemu z zaopatrzeniem.
Macie zielone wszystko.
Dawać kasy.
Ja, ja, ja tam będę po prostu konwój rajdować, bo ja muszę mieć też, ja inny...
Już dałem.
Po prostu gra jest na trójce i nie, dąży, nie, nie zdążają się przeorganizować czołgi.
Ja czy on idzie na północ, mu się bierze Izrael.
Dobrze, jest. Czołgi rosyjskie okrążone.
Serio?
No.
Tak.
Zajebiście.
Zniszczone. I na, dobra, Afryka.
I na Tel Awiw teraz. Tel Awiw i macie już Izrael cały.
Ale...
Ej, wszyscy mają full paliwa?
To,
Ja, tak, ja mam większość i mi się uzupełnia nawet.
e, tak.
Ja mogę komuś wysłać, jeżeli chcecie.
Ja, ja mam z Trypolitanii sto czterdzieści, ja mam tam drugie Baku, nie wiem jakim cudem, ale okej. Nie, Baku ma czterysta, dobra, nieważne.
To moje next tanki się zrekrutowały.
Teraz tylko Malta, Tunezja, Gibraltar, Cypr.
W ogóle się produkuje czterdzieści czołgów dziennie.
E, Tel Awiw jest puste, macie to.
Tylko.
We are allied to monster.
O nie, report Pileckiego.
O nie.
We are allied to monster. <laughs>
Jak ty mogłeś im to zrobić?
Kurwa, no.
No Niemiec, no.
Ja pierdolę.
Co ja zrobiłem? Chwila.
Żydów dusiłeś, Pilecki wszystko powiedział.
Co? Koniec tego. Za karę, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No to...
Wy, wywal go z sojuszu.
O, ja go wywalam, no przepraszam, no.
<laughs>
No bo nie, bo się wszystko popie, po, popieprzy, będą potrzebne militarne akcesy i tak dalej.
Ej, bo wszystko zepsu...
No nie! Dołącz go z powrotem do sojuszu.
E, invite to faction.
Albo ja odejdę.
I już jest, już jest, już jest, dołączaj.
zepsułeś!
Akceptuj to szybko.
O.
Dobra.
Kuźwa, a wiesz jak nam front popsułeś teraz w Afryce?
Właśnie. Brawo. Ale dobra, przynajmniej donat.
Żydzi są mniej ważni, tak?
Ale nie...
sześć milionów Żydów.
To nie chodzi o Żydów, to chodzi o wygraną tego frontu zasranego i wygonienie ich z... Mają Gibraltar, przynajmniej Gibraltar, raczej.
Jak mamy Afrykę, to D-Day już się zażegnał.
Co jest z tym Gibraltarem? A. A Gibraltar jest na trzy prowincje podzielony, cholera. Taka mała skała na trzy prowincje.
No serio. Dziwne. I w każdej z tych tego jest fort i fort.
Dobra. Ja te czołgi odsyłam już. Zajmuj tam Afrykę, a ja te czołgi odsyłam już.
Spoko. Już na Barbarosy się przygotujcie.
Ja, ja jestem...
No właśnie.
Ja tam chcę Morze Śródziemne wyczyścić całkowicie. Cypr, Malta i to, co jest w Afryce. Jak ktoś chce, może mi pomóc, podrzucę flotę.
Zaraz do wojny dochodzisz, Japonia.
No.
No.
Już dwa miesiąc został.
Masz mało stoczni, mogłeś więcej stoczni. Shogun ile ma stoczni? Kurde, tak mało?
Znaczy, jeżeli nawet przegram z Ameryką lądową, to ja pójdę po prostu z ruskimi się napierdzielę. No, oni dobrze, Amerykanie nie mają prawa w ogóle mieć dominacji
Ale...
Ej, i atomówki też iść.
przy brzegu moim, bo ja mam wielkie miliardy chyba naval bomberów.
Afrykę zajmujesz. Izrael również.
Ruscy mają do między dwiema a czterema dywizjami. Mają...
Ile Niemcy mają fabryk, ja pierdzielę. Ciężko będzie.
Ale wiesz, że Ruscy mają więcej, albo tyle samo.
No, Ruscy mają więcej fabryk ode mnie. I dlatego ten mod jest niezbalansowany.
Ej, tylko Niemcy mają pustkę taką, wszystko taką mocną.
Tak, ale jak ja wbijam do wojny, to yy, nie, nie skończy im się.
To mi się skończy.
Ja mam takie minusy, jak jest zima, jak jest zima, to ja tam stoję i umieram. Moje czołgi nic nie zrobią. Ja ci mówię, wypowiem wojnę i od razu takie minusy mi skończą.
Ja się chcę zapytać, czemu obok Warszawy jest tak dobrze infrastruktura rozbudowana? Czy tam jeżdżą do pociągi? Jakieś miejsca określone?
Co?
Czekaj, co jeszcze raz?
Czemu obok Warszawy jest tak dobrze infrastruktura rozwinięta? Tam jakieś pociągi tam układacie państwo? Czy...
Mówię, że Warszawa to jest piękne miasto. Jeszcze przedwojenne.
No, no
Locha, Locha,
No.
ka każdy Niemiec chce je zwiedzić.
No okej.
Locha, chodź na kanał dwa.
A, nie.
Jak zajmę Gibraltar, to wiadomo, co może mi zrobić.
Okay. No patrz, patrzcie teraz na Hiszpanię, to już, już komedia jest.
O, nic nie ma. Hiszpania.
<laughs> sto procent komunistów, Franco, Jolo.
Czy oni mają, inaczej, oni, oni, oni mają duchy narodowe, że komuniści, coś tego. Z tego typu advisora. Ja pierdzielę.
Trzeba było o tym pamiętać.
Ej, ej, nie ma co atakować ruskich, dogadamy się, tak?
Ej, oni robią e, tego, Imperial Conference.
<laughs> A, trzeba samoloty. Ej, wypadł!
Czekaj, czekaj, Imperial Conference to jest to, że oni dzielą Niemcy?
Samoloty, proszę mi wynocha. Wynocha samoloty.
To jest to, że będzie konfederacja, Konfederacja Zjednoczona. To robi Brytol. Jeżeli powstanie Zjednoczona Konfederacja, to kurwa X, kurwa D.
Ej, pytanie. Eee, czy...
Ty, patrz.
Dobra, jestem.
Italii, Italii, patrz na Irak, patrz na Irak.
No.
Pyk.
O, damn.
A nie, to nie Irak. To nie Irak. Ej, chcesz zająć Irak?
No, to jest jeden z moich planów. Ale mam takie pytanie, te...
O, to ja mogę, ja mam decyzję, możesz to zrobić.
Ale że ja dostaję? Czy muszę wojnę iść?
Możesz zająć sobie. Za, wy, wypowiedź, znaczy ja wypowiadam wojnę, ale ty zajmujesz i dla siebie masz.
A czekaj, czekaj, chwila, ja się zastanawiam nad jedną rzeczą ogólnie. E, kurczę, czekaj, mam okręty. E, to... E, zastanawiam się, czy ustawić się na linii w Afryce i po prostu stać, czy pójść pełną pizdą w kolonię e, mo moją tą, e, moimi okrętami, zdesantować się na przykład na Jemen, przejść całą tą Arabię, pójść na Indię i coś ten deseń.
Po koloniach. Indii nie będziesz musiał, bo ja zdobędę, ale bij po koloniach.
Mam, mam plan, mam plan. Japonia, Japonia jest.
Że mogłem też Irak dla ropy, nie, jedenaście ropy, dziesięć, nie, to nie ropa.
No, Irak, Iran, a ile ma dywizji Iran? I on dostanie wsparcie.
Ale, a, a, ale, ale wiesz, chodzi mi, chodzi mi o to, że jak zaatakuję Irak i zaatakuję Iran, to będę miał granicę Z S R R.
No. Już miał otrzymać i Iran, Związek Radziecki od razu zareaguje.
Tak, albo, albo się po prostu zesram w, w moment i tam się skończy, bo ja też nie mam zbyt dużo. Czy ile mam zapasu? Kurczę, mogę rekrutować dywizję, lecę tu.
Desantują ci się, widzisz to?
A, desantują się, akurat tej wyspie nie broniłem. Niestety.
Cholera, czy oni tutaj mają antiery?
Chujowy zrobię.
No tu.
Ja mam...
Mają, mają piątkę antierów, cholera.
Gdzie?
Niszczą tutaj.
Pierwszego czerwca wojna jest.
Okej.
Nie można.
Kurczę, jest problem, ja im nie, ja im nie zajmę tego.
Czemu Japonia nie, Hiszpania nie zajmie po prostu z tego?
Bo, bo nie ma dostępu, zobacz, że jest czerwona ta krecha.
Aha, faktycznie.
Jakby Hiszpania była, kurwa, u nas w wojnie i miała lotniska, to można by podziałać. Albo ta. Eee, Etat France. To można byłoby podziałać. No, no, czekaj, gdzie ty masz wojsko? Gdzie ty masz dywizję?
Więcej tam obstaw dywizji, bo masz za mało.
Gdzie ty masz coś, co się... A, ty w Chinach dużo rozstawiłeś.
Żeby mnie nie zdobył.
I daj tam kasy, samoloty nad Japonię.
Tak, już wystawiam.
Czekaj, my jesteśmy we frakcji, co nie?
A.
Rozbuduj tam lotniska, bo ty masz trój, trzysta, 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 sześćset w Tokio masz przepełnione w ogóle. sześćset, no masz zapełnione lotniska, ja bym ci podesłał naval bombery.
Dobra.
pięćset trzy, masz trzysta na sto, masz pięćset na trzysta. W, no, w Northern China.
Serio?
East China przez to przegrywasz kompletnie.
No. Nie ma... A, dobra.
No, mówiłeś, że nie masz co robić, to zamiast pójść do lotniska szedłeś, nie wiem w co.
To jest.
Czemu wysłałem taka?
Dlaczego Japonia ma wojnę z Rosją?
E.
E, jakim prawem ja mam wojnę?
Co się stało?
Czemu ja mam wojnę z Japonią?
No, z automatu mi wypowiedziało.
Właśnie.
Do...
A, dobra, to Japonię nie atakuj po prostu.
No, nie atakujcie się.
Czemu nie atakuj?
Nie atakujcie się.
Nie mam dywizji.
No ale halo, no. Jaki był plan?
No ale...
Ja mam połowę armii na Związku Radzieckim, stawiam poszedł w górę.
No ale tam nie walczymy, no przecież typie, no.
No typie, no. Przecież zawsze Japonia wbija się w Związek Radziecki.
No jak... Jak, jak nie zaatakujesz, to ja wychodzę.
No ale, his ale historikala gramy.
Tyle.
Jak, jak ja będę przegrywał, to zaatakuję.
No dobra.
Tu, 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 tu.
A pójdźmy na deal. Zostawcie wo zabierzcie wojska z Gibraltaru, a ja was nie rozpierdolę, okej?
O Jezu.
Pasuje?
Nie.
Ani trochę.
No to muszę was rozpierdolić. Sorki, nie chciałem. Dałem wam szansę.
Dobra.
Ja się,
Hitler, Hitler Polsce też dał szansę.
Jak?
No dał. Gdańsk albo wojna. Będę Bałtyk napieprzać.
ja się boję D-Day'a. Teraz, we, teraz wejdzie D-Day, to można powiedzieć, że a nie mam czternaście dywizji.
Nie wejdzie D-Day, bo się bawi u mnie i właśnie zaraz straci kolej.
O, znakomicie.
Pytanie, a U K to zawsze miało?
Zrobił mi desant w Osace i ja mu wszystko i odciągę od portu właśnie.
A tak cię ten yy,
Ej, U K to zawsze miało?
wyzywał.
To?
Czekaj, co?
Czekaj, patrzę.
Wbił mi do Osaki, w ogóle patrzcie, wbił mi do Osaki, prawie pół Japonii zdobył, ale odciąłem go od wszystkich portów i kolejne trzysta ka weszło.
Nie, nie. Z, z, znaczy ta, ta wysepka jest duńska ogólnie, Bornholm.
Ej, y...
Tak, ale że teraz się na to nie zdesantował.
Mm, a nie wiem nawet. Nie wiem, zaplanuj tam jakiś desant, czy dywizję, czy coś na tą wysepkę.
ej, ej. Otworzymy kolejny front w
Niemiec desantuj się na tą wysepkę, ja ci mówię, nie, nie wal konia do, do, do frontu, tylko otwieraj wys...
jaką? Jaką wysepkę?
No nad Bałty, w Bałtyku masz brytyjską wysepkę, pokazywał ci, pod Szwecją.
No.
Ja nie mam czasu, ja nie mam jak to zrobić.
No masz dywizję na, na ten, na brzegu.
Muszę ogarniać, ale nie, bo ja muszę ogarniać
We...
Dobra, sobie zaraz badam technologię, za sto dni się zdesantuję.
front.
Dobra, odznaczyłbyś dwie dywizje z tej, z tej, tej jebanej plaży. Ustawiłbyś na desant, kliknął i żeby się po prostu wykonało.
Szybko wysyłać tam czołgi. Możecie mi broń podesłać.
Ej, czekaj, czekaj, ej, czekaj, czekaj. Można w tej grze atakować państwa za pomocą claimu, czy nie?
Tak.
Neutralne można by było. Przecież ma być historycznie, to nie wiem.
No też.
Czyli nie, co? Bo ja nie wiem, czy w Turcji się nie wbi. No mają te dwadzieścia fabryk za free.
Mógłbyś bić i otworzyć nowy front. W Anglii idzie.
No tak, ale... A, ta, tak, ale, ale mam na myśli po prostu, że... Czy, czy można claimować w tej grze? Na Historicalu.
No, ale co chcesz claimować?
No Turcję!
Finlandię zdobyli jakoś.
Nie no, tu historical jest, nie mogę.
Czyli nie, ale masz, ale ty masz jak, żebym Iran zaatakował?
Bo ja mam w decyzjach. To jest taki, wiesz, no pod multi zrobiłem.
No tak, tak, to wiem, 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 ale... Jeszcze to mi chodziło.
Fuck.
A jak historycznie to D J cztery cztery, nie?
<laughs>
No, oby, oby tak.
Czy nie wiem, nie wiem jak to jest operacje militarne. No bo jak historycznie, no to musisz, atakujesz Rosję jeszcze rok, półtora i się cofasz.
Proszę, moje czołgi muszą tam dojść.
Znaczy Repus, jak nie masz jakiejś dywizji, które nic nie robią, to wyślij do Indii. Bo troszeczkę cierpię na brak żołnierzy aktualnie.
Właśnie. Okej, one właśnie lecą. czterdzieści pięć dywizji jest transportowanych tam praktycznie. Znaczy jest transportowanych. Eee, ja ten desant od, od zachodu już mam przygotowany. Tylko muszę, tylko, tylko muszę Oman do końca zająć i to Abu Dhabi.
Spoko. Bo tam już mam desant i tam się przebijam w miarę, tylko już tam żołnierzy nie ma.
Kasy tutaj. Proszę kasy tu.
Amerykę staram się nieszkodliwie.
Masz, na każdym froncie masz po pięćset. Wszędzie.
Daj najwięcej tutaj, jak potrafisz. Jak możesz. Ja tracę ludzi. Co się stało?
No tak, zaakceptowali.
Serio?
A nie.
Ja pierdzielę.
Coś, co jest?
Co się stało?
Coś ty zrobił?
Idę do nich.
Nie mam zielonego pojęcia.
Ja, co, co Japonia?
X D. Dobra, i tak się nie zgodzę. Ja pierdolę, co to było?
Nie ma D-Daya.
Czary mary, czary
Jak nie?
Co wy
mary.
Czary mary!
zrobiliście mi? Ale nie zaliście mi żadnej prowincji.
Shit end.
Jak nie zająłem?
End.
Całe e, ca- e, to zająłem.
Tylko jedną wysepkę zająłeś, tą Nagasaki i tyle.
No, ale wiesz, że...
Ale jak? Halo, nawet Tokio nie zająłeś, nawet żadnej bombki nie zrzuciłeś.
Chuj, chuj, wygrałem!
No.
<laughs> Kurwa.
Co kurwa? Halo?
Dobra, weź to szybko anektuj. Ja chcę już grać.
Dobra, czekaj, daj.
Co kurwa, halo?
Ale
Co?
No daj don! Co? Ha halo, Brytyjczyk, przestań!
Już.
A ja jestem w wojnie, lol, ja chcę Władywostok.
<laughs>
No daj don.
Tylko na tym modzie jest głupie to, że on musi akceptować poddanie, więc będą...
Je.
Ale jak ja akceptować poddanie? Co ja zrobię? Halo?
No bo e, ty miałeś takiego minusa, bo na tym modzie jest takiego, że jak on ci się zdesantuje, to ci się ludzie buntują. Więc jak nie zaakceptujesz, to może wyjebać wojnę, ja to jeszcze nie, coś tam, coś tam się...
Ale jaką wojnę wyjebać? Ja się na niej nie zgadzałem.
Je.
Czemu robicie mi rozbiory?
Eee,
Halo?
Je.
U S A weź wszystko, nic Rosji nie dawaj. Szurnięty jakiś jesteś.
No i będą komunistyczne Chiny teraz, mądre no.
Uj.
O, jak nie zaakceptuje, to będą kiedy jeszcze Mandżuko się wyzwoli.
Nikt nie musi wiedzieć.
Moje.
Japoniec y, zawiodłem się na... Mówiłem ci, ustaw więcej dywizji Japonii. Co to jest?
No to, to kurwa, oj. O.
No nie zaakceptował, to zaraz się zacznie dziać.
Teraz nie mam pojęcia, co się stało. Czy ja... Nie, nie wam
No i
Co jest kurwa?
nie wysłałem propozycji pokoju.
zaakcept, nie zaakceptowałeś kapitulacji.
Nie zaakceptowałem żadnej kapitulacji, nie z propozycji pokoju wam nie wysyłałem.
No.
Dobra, rozchodzimy się.